Komu to słowo jest potrzebne? Do kogo przychodzi cierpiący sługa Pana ze słowem? Do kogo? Przychodzi do każdego, kto jest określony jako strudzony. Jak tam? Co? Strudzony w takim dość wyjątkowym sensie. Tu nie chodzi tylko o kogoś, kto ciężko pracuje, jak pewnie wszyscy tu obecni i dzisiaj już są zmęczeni, no a tu jutro trzeba znowu iść do roboty. Nie chodzi o takie utrudzenie. Ma najpiękniej, najtrafniej przetłumaczył to słowo święty Hieronim w Wulgacie. Używa takiego łacińskiego słowa lassus. A lassus znaczy tyle, co jałowy, wyjałowiony. Lassa humus to jest jałowa ziemia. Ten człowiek, któremu chce sługa Pana przyjść z pomocą przez słowo, jest jałowy. Nie jest zmęczony pracą, tylko jest zmęczony pracą, która nie owocuje. Jest zmęczony pracą, która niczego nie rodzi. I co więcej, on ma takie doświadczenie, że jeśli się jeszcze próbuje zaangażować, to za każdym razem wychodzi jeszcze gorzej. Jest jak ziemia, która jest coraz bardziej i bardziej wyjałowiona. Nic się nie rodzi z mojego trudu. Nie ma żadnych efektów. Popatrzyłem sobie też do różnych tłumaczeń. Zacząłem od Biblii Jerozolimskiej i w Biblii Jerozolimskiej jest takie słowo znużony, zmęczony, ale także jakby znoszony, tak jak się znosi ubranie. Nie wiem, czy macie takie doświadczenie? Ubrania, w którym chodzisz, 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 no i już się chyba nie da dalej chodzić.
A nawet jak będziesz próbował w nim chodzić, to się po prostu rozsypie i zostaniesz nagi. Ja mam jedno takie doświadczenie w życiu. Kiedyś przejąłem po moim tacie koszulę. Taką chińską koszulę, w której chodził tata, potem chodził mój starszy brat, potem chodziłem ja, rano, wieczór, we dnie, w nocy, przez wiele, wiele lat i kiedyś ta koszula się po prostu na mnie rozsypała. Nawet chińskie koszule się rozsypują. Człowiek może być taki jak ta koszula, że jest na granicy rozsypania się. I już sam nie możesz siebie znieść, bo wszystko w tobie cię denerwuje. Jako takie nic, nie masz poczucia, że się w sobie czujesz dobrze.